Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś Państwu opowiemy, czego naprawdę boi się Ziobro. Dlaczego tak bardzo boli go doprowadzenie na komisję śledczą, która, umówmy się, nie jest specjalnie dla niego groźna. Z całym szacunkiem dla komisji, szczególnie w tym składzie, jakby powiedzieć, który jest. I zanim pójdziemy dalej, to ja parę rzeczy pokażę i poproszę Państwa, żebyście pamiętali. Po pierwsze, tajemnica kochanki Piłsudskiego. Naprawdę warto. To jest świetny materiał. Tutaj jest też mój tekst o tym, jak Wielka Brytania mataczy w sprawie zabójstwa polskiego premiera i szefa rządu Władysława Sikorskiego. Naprawdę warto. Proszę, pamiętajcie o naszej książce, która będzie od 15 października, czyli Jak PiS sfałszował wybory. Przypominam też o książce pana majora Roberta Chedy, czyli Polska kolumna Putina. I szanowni państwo, to jest tak, Tomek wam opowie, ponieważ on, jakby to powiedzieć, zna to od strony psychologicznej, czego się boi Ziobro i czego się boją ludzie wokół Ziobry.
Szanowni Państwo, oni wytworzyli wokół siebie taki mit ludzi, których nie można dotknąć, ludzi, którzy mają opanowane wszystkie struktury państwowe, ludzie, którzy mają jakąś taką tajemną wiedzę, że potrafią ze wszystkiego wybrnąć. I nagle okaże się, tutaj szczęście sprzyja i Ziobrze, Kaczyńskiemu, Morawieckiemu, innym tym ludziom, ponieważ poprzez zaniechania rozliczania Ziobry, rozliczania właśnie Kaczyńskiego, ludzie uwierzyli w to, co oni mówią. Uwierzyli, bo oni tak działają, pozostawiając pewne niedopowiedzenia, pokazując, interpretując fakty w taki sposób, że tam pozostawiają jeszcze taki margines na to, że to oni mieli na to wpływ. Często nie mieli na to wpływu, często jest to po prostu zwykły strach ludzi, bo ludzie są no tacy, że się boją, to jest naturalne. I wiecie Państwo, ja Olbrzymią, olbrzymią winę widzę w tym, jak działał minister Bodnar, jak działał prokurator Korneluk, który zrobił bardzo złą robotę, i jak działał pan minister Siemoniak. To są ludzie, teraz Hołownia dołączył do tego, a Hołownia dołączył dlatego, bo tutaj ta część ludzi została, bo Hołownia gdyby widział, że są rozliczenia, byłby inny. A Hołownia widzi, że rozliczeń nie ma. Dlatego się boi, bo Hołownia jest słabym człowiekiem. <clears throat> Hołownia już nawet nie jest tym zwierzęciem medialnym, bo to, co on opowiada i to, co on robi, to jest takie, wiecie Państwo, on nie zajmuje się kluczowymi sprawami i te jego tłumaczenia są takie. On nawet boi się przeciwstawić Donaldowi Tuskowi, skoro już jest po tamtej stronie. To widać tą słabość. No. Skoro jest, to powinien stanąć, dobra, mam ciebie dosyć, bo robisz to, to, to i to, idę tam, bo uważam, że tam jest lepiej. Wie, że to by praktycznie już zakończyło wszystko. I on tak balansuje i ma tych część ludzi, którzy jeszcze sądzą, że na szantażowaniu Hołowni o tym, że się rozwali koalicja, zyskają jakieś stanowisko. To naprawdę to wygląda niezwykle słabo. Doprowadzenie Ziobry wskaże, że Ziobro jest dotykalny, że Ziobro będzie odpowiadał jak każdy z nas. Przecież pomyślcie sobie, co znaczy dla Ziobry zwykłe przyjście na komisję. Przyszedł Bejda, przyszedł Pogonowski, przywieźli go tam, odpowiadał na co chciał, czego chciał, to nie odpowiadał. Ich media zrobiły im laurkę, nasze media, różnie, część dziennikarzy ich rozjechała. Skończyło się. Ziobro nie może tam być, bo to jest ten <clears throat> wszechmocny szeryf, którego się mogą i muszą bać wszyscy. To pamiętajcie, on się nie boi komisji, on się boi swoich ludzi. Pamiętajcie, że ci ludzie również doznali szeregu upokorzeń, szeregu ohydnych zachowań, bo to nie jest tak, że ci ludzie zachowują się tylko do nas w ten sposób, znaczy do tej naszej części podzielonej Polski. Oni się zachowują tak również do swoich. Pamiętajcie, jeżeli ktoś widzi, tak przykładowo mówię, nie mówię o tych ludziach, żeby nie było, jakiegoś dupka żołędnego, który zawsze siedział gdzieś, nie wiem, przy ostatnim biurku i tak naprawdę było wiadomo, że jego się nie chce z tej roboty wyrzucić, tylko dlatego, nie wiem, bo ma rodzinę, dzieci, ale ten człowiek nic sobą nie reprezentuje. I wszyscy go traktowali tak. Nie mówię o jakimś hejcie, dręczeniu, ale dosyć niepoważnie. I tacy ludzie po dojściu do władzy Kaczyńskiego, on na takich ludzi postawił. I z tych ludzi robią się bestie. Z tych ludzi robią się bestie, bo tam nie ma podłoża merytorycznego, tam jest ta buta. Tam jest ta buta, ale oni często rewelacyjnie wchodzą w taką pajęczą sieć, oplątują ludzi. Tak. Robią to. Często tak robią w różnego rodzaju grupach przestępczych, bo też wydawałoby się, jak się popatrzy na niektórych ludzi, na ich fizyczność, no to tam nie ma jakiegoś takiej charyzmy. No Pershing rzeczywiście kawał silnego chłopa, prawda? Miał charyzmę. Czy jak się zobaczy Słowika, Słowik silny, Słowik się lał, kawał silnego chłopa. Tak jest w grupach przestępczych. Ale zobaczmy już Korka, który działał w inny sposób, no to Korek był wyśmiewanym złodziejem, a później został no, szefem bardzo groźnego gangu mokotowskiego. Bardzo groźnego. Już zupełnie co innego. No i teraz ta zmiana tych grup, po prostu białe kołnierzyki, często tacy ludzie, których oni wyśmiewali, no mają no, władzę absolutną. Teraz to jest mniej krwawe, albo to jest robione w sposób trudny do udowodnienia. I podobnie jest tutaj na szczytach władzy. Dwóch ludzi, którzy mówią o Ziobrze, o Kaczyńskim, którzy byli no naprawdę niezbyt dobrze postrzegani wśród swoich rówieśników, czy nie mieli tej pozycji zbudowanej taką charyzmą jak wśród młodzieży, prawda, że ktoś jest świetny w jakiejś dziedzinie życia, w sporcie czy w nauce. No Kaczyński z klasy do klasy nie przeszedł. Ziobro ledwo tam się przez aplikację przedarł, wykablował kolegów, no wiecie, to tam. I nagle ci ludzie tutaj zyskują taką władzę. I teraz doprowadzenie Ziobry rozwala to wszystko, co on robił tyle lat. On już miał problem, bo już, pamiętacie, po tym, kiedy wyszedł ten problem z panią Barbarą Blidą, on płakał. On płakał, on się bał, że będzie koniec.
Ale żeby było jasne, Tomku, powiedz, skąd wiemy, że to nie jest nasze, jakby to powiedzieć, nie.
Między innymi pan prokurator Kaczmarek,
Tak, pan prokurator Kaczmarek, który był, tak.
wyraźnie, pozdrawiam pana prokuratora.
Pan Janusz Kaczmarek po prostu opowiedział, że on był po prostu załamany psychicznie, że on uważał, że to jest koniec.
Znamy się, spotkaliśmy się w Urzędzie Rady Ministrów.
Ale nie, Tomku, mi chodziło o to, że to właśnie jakby to jest ta relacja o histerii Zbigniewa Ziobry, to nie jest nasza jakaś tam projekcja, nasze myślenie o tym, że on tak się zachował. To jest bezpośrednia relacja świadka, czyli Janusza Kaczmarka, który po prostu opowiedział o tym, że Ziobro w tym momencie był człowiekiem, który myślał, że jego świat się skończył i tak powinno być zresztą.
I teraz okazuje się, że facet, który swoją tą władzę oparł na kupieniu systemu do olbrzymiej, który w olbrzymiej skali dostarczał haków na ludzi. Nie wolno tego systemu było używać. Oni brali z tego, po prostu sądzili, że dzięki Pegasusowi, dzięki Hermesowi oni będą trzymali wiecznie władzę, że zamienią sobie IPN na swoje świeże, nowe haki. Po części tak jest. I teraz pomyślcie sobie, ten facet, który zostawia niedopowiedzenie i mówi, no niech oni spróbują mnie dotknąć, to ja im pokażę. No tutaj teraz się okaże, że szef policji, pan Boroń, po prostu poleca swoim podwładnym wykonać wyrok sądu, doprowadzić Ziobrę.
Wyrok, decyzja, bo to...
Ziobro, jeżeli by miał jeszcze w tej chwili odrobinę instynktu samozachowawczego, przyszedłby sam. Po prostu schowałby się, pokazałby, że umie się ukryć i przyszedłby sam. No jestem tutaj, wchodzę, nie będziemy doprowadzać, bo tutaj przyjdę. Nie będę wam nic mówił, bo nie uważam was za komisję. Ziobro tego nie zrobi. Po pierwsze jest tchórzem, a po drugie on będzie stosował te swoje sztuczki, czyli teraz schowa się w Brukseli i będzie, chyba że wysłucha tego i zrozumie, i będzie chorował, że ma być cyrk, ciężko chorego człowieka na nowotwór wywleka się z kliniki w Brukseli, w której on jest. Nie rozumie, że w tej chwili ruszyła już ta maszyna, która po pierwsze sprawdzi, za co on jest w tej Brukseli. I to jest najważniejsze. Skąd ma tyle pieniędzy, że stać go na takie leczenie? Pytajcie Państwo, no nie ma pomocy społeczeństwa, nie ma jakiejś zbiórki, ma pieniądze, które zarobiła pani, zarobiła powiedzmy, bo to też jest sprawdzane, pani Patrycja Kotecka w spółkach Skarbu Państwa. Jest to bardzo poważny, poważny problem, bo jak wiecie, tutaj to się kontestuje, czy oni powinni dostawać te pieniądze.
I Ziobro, które nagle dysponuje nieograniczonymi środkami, który wydał mnóstwo pieniędzy, no ma dom w Jerozalu, <clears throat> ma mieszkanie, żyje na bardzo wysokiej stopie w Brukseli, na wysokim poziomie Brukseli. I wiecie Państwo, tutaj trzeba iść w ten sposób, trzeba iść za pieniędzmi i on tego nie rozumie. Pamiętajcie, wcześniej grał szantażem moralnym. To znaczy, wtedy się bardzo bał, bo myślał po 13 grudnia, że po niego pójdzie się i wiedział, co się dzieje. Bardzo się przestraszył, kiedy mecenas Giertych pokazał świadka Mraza. Teraz również boi się, kiedy pan W, pierwszy skazany w Fundacji Profeto, księdza Olszewskiego, no, poszedł na współpracę, pokazał, jak to chodzi. Właściciel tej firmy budowlanej, on pokazuje, jak następują zwroty pieniędzy, bo oni to w niezwykle prosty sposób robili i dlatego otrzymał tak niski wyrok. To nie jest koniec pana W. Rzucili się do ataku na pana W ten Jack Strong, tak, nie myliśmy ze Strongiem, ten Strong się właśnie rzucił. Być może to jest sam Ziobro też częściowo, czy te wszystkie Emilie Kamińskie, Gmyzy i ta reszta musi dezawuować to, co tutaj nastąpiło. Pamiętajcie, że to jest wyjście na Ziobrę. Jeżeli prokuratorzy zaczną działać, a pierwsze jest takie rozbicie tej szyby, czy doprowadzenie Ziobry na komisję, no to Ziobro boi się pytań, które padną, nie odpowiedzi. Pytań, które padną w jego obecności, bo tych pytań jest naprawdę dużo i te pytania są dla niego rozwalające. Ja nie rozumiem teraz sabotażu, ewidentnego sabotażu Siemoniaka, który nie upublicznia ilości Pegasusów. Dlaczego te Pegasusy?
Znaczy, Tomku, nie ilości nawet. Czy po pierwsze kłamie co do ilości, <clears throat> to jest raz, a dwa, nie upublicznia, kto był inwigilowany.
Dokładnie, o to mi, Janku, też chodzi, masz rację. I Ziobro boi się jak ognia tej komisji do spraw Pegasusa, bo pęknie w końcu ten mur. I może członkowie komisji będą domagać się pokazania prawdziwej ilości Pegasusów. Wiecie Państwo, to nie dlatego, że my z Jankiem byliśmy inwigilowani i to naprawdę na olbrzymią skalę, ale to jest problem całej klasy politycznej. Całej klasy politycznej, którą w prosty sposób trzyma kilku ludzi i służby specjalne. Zobaczcie, ktoś boi się zlikwidować CBA. Boi się zlikwidować CBA, bo panowie pochowają sobie część tych nagrań i kwitów Które są z przekroju z całej sceny politycznej, z całej sceny, ze wszystkich partii. I wiecie Państwo, i to należy przeciąć. To jest to, czym Kaczyński bawił się od połowy lat 90., czyli później tym powstałym IPN-em i teczkami. To on się bawił, mimo tego, że w jego kierunku następowało też szereg działań. On wiedział, że ta reszta, która po prostu zarabia w ten sposób pieniądze, nie będzie sobie chciała uciąć źródła dochodu. To program ma ograniczony czas. Wiecie Państwo, tutaj u podłoża tego leży ekspansja rosyjska, która cały czas w znacznym stopniu ma wpływ na naszą klasę polityczną. Czy to jest bardziej na wprost, czy to jest przez ileś tam osób, oni różnymi działaniami mogą wykonywać <clears throat> określone skutki. I to widać. To się dzieje.
Szanowni Państwo, to ja tylko przypomnę o naszej książce Więzień CBA. To jest książka, którą Państwo macie już od maja, ale naprawdę warto, bo w tej książce ci z Państwa, którzy tego nie kupili, nie przeczytali, tu możecie się dowiedzieć naprawdę bardzo dużo o tym, jak wygląda, powiem tak, życie w Polsce, jak można w bardzo prosty sposób komuś...
Dlaczego Ziobro drogo żyje? Zobaczcie sobie sprawę 500.
Tak, tak, ale to też jest. Wiecie Państwo, dzisiaj jest sytuacja taka, że i Tomek, i ja jesteśmy inwigilowani, pomimo tego, jak ktoś mówi, dlaczego was inwigiluje ta władza, skoro wyście zrobili tyle, żeby ta władza się zmieniła. No bo ona się tak do końca nie zmieniła. I z całym szacunkiem dla Donalda Tuska, tolerowanie sytuacji, w której szef służb specjalnych, powiem tak, za panią Gurdak-Kwiatkowską nie powinna polecieć tylko pani Gurdak-Kwiatkowska, ale przede wszystkim Siemoniak, który autoryzował ją na tym stanowisku.
Siemoniak.
I jeżeli nie nastąpią zmiany, zmiany takie, które ludzie, to nie chodzi tylko o naszą, Tomka, satysfakcję, tylko o to chodzi, żeby pokazać Bo
Że nie będzie tak, jak było. Koniec. Oni odchodzą.
tak, ale Tomku, wiesz, bo premier mówi o Centralnym Biurze Antykorupcyjnym, że jest to zorganizowana grupa przestępcza.
Która trwa.
I następnie się okazuje, że oni nadal mają siedzibę obok niego, że oni nadal zatrudniają ludzi i...
Piszą ustawy. Oni teraz chcieli swoją ustawę wprowadzać.
Tak. Znaczy Tomku, nie, no to dopiero po twoim felietonie, jak ty żeś powiedział u siebie i na swoim kanale, przy okazji pamiętajcie Państwo, że macie też zresztą link w materiale pod tym, żeby wejść i zasubskrybować kanał Tomka, to tam było powiedziane jasno, że no, coś takiego nie powinno mieć miejsca, że Centralne Biuro Antykorupcyjne pisze ustawę, jak rozliczać ludzi.
Tak.
I wtedy dopiero ktoś, po tym jak Tomek to powiedział na głos, to tak stwierdził, no, rzeczywiście źle to wygląda i zabrali im to. Szanowni Państwo, Holub 3, pierwsza część, druga jest już w korekcie, a w przyszłym tygodniu, po korekcie, a w przyszłym tygodniu będzie nagrywanie audiobooka. Przypomnę, bo dawno nie polecałem, świetna książka Jacek Izydorczyk, Hanza i Przestępstwo. Dla tych z Państwa, którym się podoba film Shogun w nowej wersji, w starej, naprawdę warto. I na przykład Tokyo Vice. Polecam wszystkim HBO Max. Tomku.
Panie Jarosławie, Panie Jarosławie, o 17:30. Proszę przeczytać sobie wywiad dzisiejszy o tym, w jaki sposób niemieckie patrioty strzegą Jasionki. To jest niezwykle ciekawy wywiad. To jest wywiad na Wirtualnej Polsce. Pan Tomasz Waleński przeprowadził rozmowę z kobietą, dowódcą tych żołnierzy, tych, których pan chciał wywalać. No my z Jankiem jesteśmy bardzo daleko od tego, żeby gloryfikować Niemców, ale wie pan co? Oni <clears throat> zachowują się tak, że rozumieją, co tutaj się dzieje i ta doświadczona pani podpułkownik, prawdziwa pani podpułkownik, pani Żochowska, ona coś umie, dowodzi baterią <laughs> patriotów, rozumiem.
Coś tam, coś tam.
Pani może włożyć baterię do takiego urządzenia najwyżej. Takie już więcej nie mówię, a ona baterią patriotów. Jak one podrygają, to świat się trzęsie. I To te właśnie patrioty, znaczy ta bateria, no chroni Jasionka, chroni ten hub, no, który w znacznym stopniu hamuje Rosję. To jest niezwykle ważne. A pan, panie Jarosławie, wiedząc o tym, mówił po swojemu, tam, że te niemieckie patrioty nie powinny być w Polsce. Bo teraz, kiedy Amerykanie zabrali swoje z ochrony Jasionki, Niemcy weszli. A co by było, gdyby tam Niemcy nie weszli? Gdyby Niemcy się nie zgodzili? Nowe patrioty, bardzo dobre, wyszkoleni żołnierze. I ci żołnierze zachowują się na tyle, tłumaczą, oni praktycznie nie wychodzą z bazy. Dlatego, żeby swoim mundurem nie drażnić polskiego społeczeństwa. A pan dalej też szpilę wsadza. Awantura dalsza, ta polsko-niemiecka, jest działaniem na korzyść Rosji. Niech pan to pamięta, panie Jarosławie, i w końcu ktoś to panu wyciągnie. Pan, robiąc cyrk niemiecki z Niemcami, działa na niekorzyść bezpieczeństwa Polski. To samo robi Batyr, ale Batyr to no, jest inspirowany wiadomo skąd, bo to jest inspiracja rosyjska, mówię bardzo prosto, bo on teraz mówi bzdury, że nie podpisze już nigdy więcej żadnej ustawy o Ukraińcach. A czy ty wiesz, człowieku przywożący dziewczyny różnym ludziom, wyłudzaczu kawalerek, jaka będzie ta przyszła ustawa? Jak się zmieni sytuacja, a ty już wiesz, że nigdy nie podpiszesz? Skąd ty bierzesz tych swoich Boguckich czy tam jeszcze innych? Pan prezydent już więcej nic nie podpisze. Wiesz, co będzie za pół roku? A może to będzie ustawa dotycząca uczestnictwa Polski w odbudowie Ukrainy. Nie podpiszesz tego? Nie, nie podpiszę! A jak dostaniesz dwa snusy, to podpiszesz? Zamiast jednego? To jest coś niebywałego, no naprawdę, szanowni państwo. Panie Jarosławie, pan nam te towarzystwo wywindował. No niestety Rosjanie znają słabości naszego społeczeństwa, a pan, będąc na sztywnym łączu Wasina, się tego nauczył, jak się na tym fortepianie gra i pana wspomagali. Czekam, kiedy będą ujawnione materiały z pana spotkań z Wasinem. I nie rozumiem, mamy tyle kart, a te karty ktoś trzyma, a te karty trzymają Rosjanie i nie pozwalają ich pokazywać. Do więzienia, panie Jarosławie, ale w końcu pokażą do więzienia.
Do zobaczenia.